Ja pozwolę sobie uruchomić to urządzenie elektroniczne. Przyznam, że mam tremę przy takim ogromnym audytorium, ale może uda mi się sprostać. Bardzo serdecznie witam Państwa na spotkaniu czwartkowym wyjątkowym. Ja zawsze podkreślam, że każde spotkanie czwartkowe jest wyjątkowe, ale to rzeczywiście jest wyjątkowo piękne, wyjątkowo ważne i wyjątkowe ze względu na osobę, którą dziś próbujemy uhonorować za ten całokształt, powiedzmy, za to wszystko, co w ciągu swojego długiego życia, pracowitego, twórczego życia udało się panu świętej pamięci Romualdowi Ostrowskiemu, prezesowi Stowarzyszenia Miłośników Jarosławia, dokonać w naszym ukochanym mieście poprzez różnego rodzaju funkcje, które pełnił w nim. Myślę tutaj przede wszystkim o prezesurze Stowarzyszenia Miłośników Jarosławia, którą pełnił, proszę Państwa, rekordową ilość lat, bo 23 lata, od 1977 roku do 2000. To rzeczywiście jest imponujący wysiłek. Ja jestem, też często mówię, że jestem dopiero rok prezesem, a już mam dość, powiedzmy. Także a co dopiero 23 lata w takiej aktywności, w takiej dynamice, w takim zaangażowaniu, bo to nie było tak, że się po prostu jest na urzędzie, tylko to się cały czas pan prezes był dynamiczny, zdobywał teren, przekształcał, tworzył. Była to rzeczywiście tytaniczna praca. Księdza proboszcza o poświęcenie tej tablicy i za chwilę odsłonimy ją uroczyście. Do odsłonięcia bardzo proszę pana Romana Ostrowskiego, który został wydelegowany z rodziny i będzie reprezentował całą rodzinę państwa Ostrowskich. Do odsłonięcia także proszę najstarszego członka Stowarzyszenia Miłośników Jarosławia, pana docenta Stanisława Sobockiego, który będzie też nam towarzyszył. No i ja pozwolę sobie także uczestniczyć w tym bardzo ważnym, pięknym akcie. Bardzo proszę księdza proboszcza.
Mogący wieczny Boże, który jesteś źródłem wszelkiego dobra, dziękuję Ci za życie, osobę, działalność Romualda Ostrowskiego. Chcemy Cię prosić, abyś pobłogosławił tę tablicę, by przypominała jego dzieło i stawała się źródłem natchnienia do kolejnych przedsięwzięć dla dobra naszego miasta i naszej społeczności. Prosimy o to przez Chrystusa Pana naszego.
Dziękując Panu Bogu za dzieło życia świętej pamięci Romualda, uwielbijmy go krótkim aktem. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.
I poprośmy Boga o radość wieczną dla świętej pamięci Romualda. Dobry Jezu, a nasz Panie,
Daj mu wieczne spoczywanie.
dobry Jezu, a nasz Panie,
Daj mu wieczne spoczywanie.
niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę teraz pana Romana o odsłonięcie. Będzie może asystować, bo będzie z tej...
Pomoże pan prezes, pan docent.
Bardzo proszę. To można zdjąć z jednej i z drugiej strony. Proszę, panie docencie. Proszę ciągnąć, tak.
Ciągniemy, ciągniemy razem, razem.
Bardzo dziękuję.
Trzymamy, trzymamy.
Myślę, że możemy to okrasić brawami. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
To my tutaj dziękujemy serdecznie, bo to się należało, słusznie się należało.
Bardzo dziękuję. Za chwileczkę, panie docencie. Dobrze, dziękuję bardzo. Dziękuję. Bardzo dziękuję. Proszę bardzo, może jeszcze wrócić na chwileczkę na miejsce, tak? Bardzo dziękuję Państwu za tą postawę. Bardzo proszę jeszcze usiąść. Pana Romana o zabranie głosu. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, pozwólcie Państwo, że przede wszystkim w imieniu rodziny serdecznie podziękuję. Jesteśmy ogromnie zaszczyceni, że dzisiaj możemy uczestniczyć w takiej uroczystości, która jakby przypomniała nam na nowo ten czas, który minął, ale który ciągle trwa w tej sali, w tym stowarzyszeniu, w tych obrazach, które wiszą na ścianie. I serdecznie dziękujemy panu prezesowi i wszystkim członkom stowarzyszenia za ten gest, który okazaliście naszym rodzicom. Alter ego mojego ojca, naszego ojca, była nasza mama, Anna. I jak ja pamiętam, zawsze towarzyszyła mu w tych jego pasjach i dokonaniach. Byli jednością. Mama była bardzo dumna z taty. Bardzo przeżywała jego inicjatywy, wspomagała go, dzieliła z nim swój cały los. I rzeczywiście myśmy wyrastali również w tym duchu, jak pięknie powiedział pan prezes, pro publico bono.
Staraliśmy się również być aktywni na ten czas, w którym żeśmy żyli. Bawiliśmy się w zespoły śpiewające, teatry poezji, pierwsze próby dziennikarskie i zwracaliśmy się o jakąś akceptację w kierunku naszych rodziców. Niestety nasi rodzice nie dawali nam tej akceptacji, ale odczuwaliśmy, że jakby ciągle podwyższali nam tą poprzeczkę. Ja pamiętam, byłem wtedy uczniem drugiej klasy technikum drogowego. Uczestniczyłem w teatrzyku poezji pani Izabeli Melińskiej, jeśli może ktoś pamięta panią Izę, która była zresztą znakomitym reżyserem i uczennicą Aleksandra Zelwerowicza, słynnego polskiego aktora. I nagrywaliśmy taką audycję dla Polskiego Radia Rzeszów Gwiazdy świecą nad Jarosławem. Realizowało to Polskie Radio Rzeszów, ale później retransmitowały tą audycję pierwszy program Polskiego Radia. Mieliśmy w domu taki stary telefunken i pamiętam jak dzisiaj, o 21:40 Warszawa 1 rozpoczęła nadawanie tej audycji. To była audycja taka słowno-muzyczna, gdzie czytaliśmy teksty poetów jarosławskich o Jarosławiu. I ja zawołałem ojca, mówię: tato, to ja, słyszysz mnie? A tato powiedział, no rzeczywiście, i wyszedł z pokoju. Później zrozumiałem, co to znaczy, nie? Kiedy wędrowałem na studia, nowe środowisko, poznałem dzisiejszą moją koleżankę, która jest tutaj z Polskiego Radia Rzeszów, kiedy bawiliśmy się z późniejszym jednym z dyrektorów telewizji, panem Józefem Węgrzynem, w wydawanie gazety młodzieżowej Prometej, gdzie pisaliśmy swoje artykuły. Zresztą jarosławianie również w tej gazecie pisywali i później Krakowie. Ale kiedy przyjeżdżałem z powrotem na uroczystości rodzinne, to oczywiście tata miał zawsze dla mnie jakąś robotę. Mówi, jesteś samochodem, musimy zawieźć wiązanki na cmentarz, bo zbliża się święto zmarłych, musimy zaświecić światełka, albo organizujemy w Radawie, w domku rodzinnym spotkanie kręgu harcerskiego. Tutaj są koleżanki i pamiętacie, koledzy, jak to było, jak żeśmy piekli kiełbaski w domku w Radawie, jak wspominaliśmy historię i tak dalej, i tak dalej.
I zakończę, proszę Państwa, tą moją wypowiedź słowami poety Cypriana Kamila Norwida, który w jednym ze swoich wierszy powiedział, że jak się świat zmienia, że widowisko to warte, by się zmieniało miliardy miliardów razy i żeby zmieniało swoje obrazy. Bardzo Państwu dziękuję i chciałbym Państwu zadeklarować, że tyle, ile będziemy mieli jako synowie i nasza cała rodzina sił i możliwości, będziemy się starali podtrzymać dobre imię naszych rodziców i również tego środowiska, w którym żeśmy się ukształtowali, czyli Państwa. Bardzo serdecznie dziękuję.
Pozwolą, jako najmłodszy syn Romualda, kilka słów powiem, jakby odbiegając od jego życia społecznego, bo tutaj padły piękne słowa o inicjatywach ojca, o jego prezesurze. A ja chciałem powiedzieć w paru słowach, jaki był w domu i czym się zajmował wtedy, kiedy wkładał tradycyjne kapcie. A więc w domu zawsze była prasa. Wszystkie możliwe tygodniki, które w tamtym czasie się ukazywały. Dookoła świata, Przekrój, Angora, dzienniki takie jak Gazeta Rzeszowska, czy wcześniej się Nowiny Rzeszowskie nazywały. Kiedy przychodziły niedziele i odwiedzaliśmy rodziców, zanim usiedliśmy do jakiegoś poczęstunku albo obiadu wspólnego, zawsze siedzieliśmy koło okrągłego stołu i rozgrywaliśmy szachy. Ojciec nauczył nas wszystkich grać w szachy i tradycją było, że rozgrywaliśmy partyjki z najstarszym bratem, z młodszymi braćmi. Było to i radosne, i pasjonujące, i przy tym dużo uśmiechu, bo ojciec jednak, proszę Państwa, był niepokonany. Napracowaliśmy się niejednokrotnie bardzo, bardzo, żeby mu dorównać, choć zremisować.
To dla nas jest wyróżnieniem, myślę, że będziemy jeszcze zapoznawać się bliżej z treścią tej publikacji. Ja już pozwolę sobie podziękować Państwu. Na zakończenie zachęcam do oglądnięcia tej wystawy, którą przygotowaliśmy z okazji naszej dzisiejszej uroczystości. Tam są zdjęcia z różnych okresów działalności pana Romualda Ostrowskiego w naszym stowarzyszeniu. Myślę, że wiele osób się rozpozna na tych zdjęciach, wiele wspomnień wróci, także bardzo proszę o zapoznanie się z tymi zdjęciami. Ja na zakończenie jeszcze pozwolę sobie przekazać taką pamiątkową fotografię, taką graficzną Opracowanie graficzne portretu pana Romualda Ostrowskiego na ręce pana Romana. Myślę, że będzie okazja jeszcze przekazania wszystkim panom tej publikacji, znaczy tego zdjęcia, tej grafiki. Także bardzo proszę na pamiątkę naszego spotkania przyjąć tą. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za wszystko. Bardzo dziękuję Państwu. Zapraszam do takich rozmów. Jeszcze jest okazja, żeby jeszcze porozmawiać. Zapraszam jeszcze do stołu na herbatę, kawę, na coś innego.